Cześć, witam wszystkich na naszym kanale Przygoda Australia. Z tej strony Ola i Tomek. Jesteśmy w podróży od 8 dni i przejechaliśmy prawie 3000 km naszym minivanem. A wczoraj w nocy dotarliśmy do obozu wśród wydm. Jak wygląda obóz i co jeszcze nas czeka dzisiaj? Sami zobaczcie.
Tu fajnie. Klimatycznie.
Od tego znaku, jak będziemy jechać, to musimy uważać na kangury, wombaty i wielbłądy. Cześć, jest kolejny dzień. Strasznie tu wieje, więc nie wiem, ile będziecie słyszeć. Zaparkowaliśmy wczoraj wieczorem na tym campsite. Nie jesteśmy pewni, czy nam się podoba. Chyba średnio, bo zdjęcia pokazywały, że campsite jest na plaży, ale jak widzicie, w ogóle tu nie widać plaży stąd, ani oceanu. On jest ukryty wśród dun i piasków, co też ma swój urok, ale chyba po Bribie mamy trochę dosyć piasku. Chcieliśmy po prostu mieć takiego klifa, więc chyba się stąd zmyjemy i spróbujemy znaleźć miejsce na klifie. Wzięliśmy 200 km dalej, że się zaczynają. Zobaczymy, może spróbujemy tam. Oby się udało. <laughs> Ale to jeszcze nie jest zadecydowane, ale prawdopodobnie tak spróbujemy. Widzę, że tu są trakty po piasku, po plaży i po dunach też. Nie będziemy jeździć po dunach samochodem, bo po prostu no, trzeba by powietrze spuścić, możliwe, że się zakopiemy, więc spędzilibyśmy tu cały dzień. A chcemy znaleźć sobie fajne miejsce, gdzie spędzimy parę dni po prostu kampując w jednym miejscu, bo już jedziemy tak non-stop praktycznie, bez żadnego dnia odpoczynku. No także mam nadzieję, że znajdziemy troszkę coś innego, troszkę w stylu dzikiej Australii. Chyba przygodę będziemy kontynuować jeszcze trochę dalej w innym miejscu. Teraz pora obudzić Tomka i chyba zjemy jakieś szybkie śniadanie i spadamy stąd. Chyba że on będzie chciał jeszcze tu połazić. Patrzcie, kogo my tu mamy. Jak się spało?
Przyjemnie chłodno. I tak fajnie wieje. Coś tam stylu.
Nieźle, nieźle.
Nie podoba mi się, jak to wygląda tak ponuro.
Ładnie. Tak? A to jest ładnie nawet, wiesz?
No wiem, właśnie to mówię, że tak ponuro, ale urokliwie, nie?
Dokładnie. Super. Dziękujemy za dodanie coś od siebie. <laughs> Dobra, chyba się będziemy zbierać powoli i ruszymy dalej. Może tu się jeszcze rozejrzymy, zobaczymy. A już chyba nie ma co oglądać bez spuszczenia powietrza w kołach. Więc chyba sobie darujemy. Trochę nie warto.
Idziemy na plażę jeszcze.
<laughs> No, możemy pójść.
Gdzie? To moje drzwi czy twoje? Moje. A, proszę, ręcznie tam do ciebie.
Ktoś poszedł myć zęby wśród mult. Jakbyśmy nie chcieli takich klifów ostrych, tylko bardziej piaski i wydmy, to tutaj by było fajne miejsce. Ale już nie mamy czasu na to, żeby siedzieć gdzieś, gdzie jest spoko. Musimy ruszyć gdzieś, gdzie jest świetnie. Nie każdemu się będzie chciało jechać z 500 kilometrów, <laughs> tylko po to, żeby spędzić Sylwestra na klifach. Także się powoli zbieramy i będziemy ruszać za chwilę.
Tutaj sobie zaparkowaliśmy na noc. Fajnie tutaj jest. Duny dookoła. Piaszczyste. Tutaj nie było ciężko dojechać. Droga była trochę wyboista, ale nie było dużo piachu. W tle widać duny. Jest tu fajnie, bardzo mi się to podoba. Ale jest pewien problem. Jest tutaj dużo śmieci. Tu, tu. Śmiesznie, że ludzie palą ogniska, mimo tego, że jest zakaz. <laughs> Śmieci tam. Puste butelki. Ktoś sobie zbudował stół. <laughs> Generalnie jest tu fajnie. Klimatycznie. Zaraz podejdziemy nad ocean, zobaczymy, jak to wygląda. Ale jest tu trochę zniszczone przez człowieka, niestety. Ale widok jest niesamowity. Popatrzmy na niego. Tak. No a tutaj są nasi sąsiedzi. Ktoś z namiotem, przyczepką,
Zamkniesz?
ktoś z czymś tam innym. Zamknę, Oleczko. Jak tam się czujemy dzisiaj? Dobrze? Co?
Tu ją wypchę na kieszeni.
Uuu, że to jakieś skarby. No dobra, mamy jakiś pomysł, jak tam podejść, czy nie? Czekaj, zobaczmy najpierw tu, co tam jest, bo jak pójdziemy tam, to się nieźle <laughs> zostawił klapki.
Ktoś się zajął miejsce.
Patrz, tutaj brudno, tu, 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 wszędzie papiery. Aha, to tu można złapać covida, to chodźmy stąd. <laughs> To chodź, wejdziemy tędy na szczyt duny. Trochę sobie zapiaszczymy.
A, to moim zdaniem ubierz klapki, ponieważ zadowolony.
Tak, założyć klepki?
No.
Może założę klepki rzeczywiście.
Szukamy szczoty. Szczota podstawą w piasku. Nie, nie, nie. To w łodziach. Już nie chciałam tam otwierać, żeby przyciągł. Jaka muszelka ładna.
O, ale.
No, siła.
Na czubku jeszcze.
Kampowanie na plaży ma swoje minusy, jak się okazuje.
O. Najpierw jednego otrzepałeś, potem stanąłeś i drugiego. <laughs> Nie wiem, czy to zadziała.
No i tak w kółko.
Dlatego się nam ciężko zebrać do podróży.
No tak to ciężko. Mamy klapki.
To jest na kamerze, więc zobaczymy w filmie, nie?
Ups.
Wow. <laughs> Ja ci wyczepię.
<laughs> Dobra, wyszło.
Nieźle. Wyczepana? Wyczepana. Proszę.
Dobra. Dobra robota.
Co tutaj ominęliśmy?
<laughs>
<laughs> Nieźle poleciała.
No w miarę dobrze się czyści, rozumiesz?
No.
Tylko...
Ale jest taki sypki, że przykleja się od razu.
No niestety. Łup, trochę akrobatyki.
Zobaczcie. Palce dotknę i już, nie? Ale jak tak zrobisz, to masz czysty, odpada ładnie. Ale przykleja się też ładnie. Dzisiaj przyjdziemy, a potem spadamy, nie? Tomku, powtórz, co powiedziałeś po tym, jak przebrałeś spodenki.
Że zimno w nogi i w stopę. Bierze nogi.
Tomek jest teraz ubrany jak prawdziwy Australijczyk na plażę.
No, boję się, że mi bierze wiatr okulary.
O.
Będzie wygonić.
Tak, idziemy na plażę.
A nie, to na sobie.
Tak.
To wygląda jak... No to taka wydma jak u nas. Tylko trochę bardziej rozległa. I można po niej łazić bez problemów. Fajnie. Ale piasek jest zimny, jak się go dotknie. Twardy i zimny. Ale jak sobie. I pierwszy widok oceanu.
Wiało koszmarnie, a skała, którą zaraz zobaczycie, nazywa się Mexican Hat, czyli meksykański kapelusz.
Wow, jak ładnie.
Strasznie dużo glonów, nie?
No, śmierdzi.
Strasznie. Tak, co to jest?
Ale woda ma ładny kolor.
To
To też chyba glony.
są glony czy po prostu śmieci?
Nie, chyba glony takie białe. Bo aż wszędzie tego jest to. Takie wyschnięta trawa na wiór już.
A. Ale zimno, nie?
Tak.
Tutaj było 42 stopnie, a tu jest prawie 17.
Już nawet prawie nie widać naszych śladów. A się na nich chyba zjem w środku, bo ten piasek, to byś jadł ten piasek.
Zdejmowaliśmy wszystkie zasłonki. Ola je próbuje schować.
No. Myślę, że tutaj by nam się trochę chciało pojeździć po tych wydmach, ale nie. Jedziemy na klify. Chcemy klify bardziej niż wydmy. Nie możemy dzisiaj ryzykować zakopania. Poza tym wieje. I przy takim wietrze nie będzie fajnie spuszczać, pompować, odkopywać, zakopywać. Ale jakoś ta pogoda szaleje.
Przyjemniej i rzeźko na zewnątrz.
To prawda. Jest fajnie. Tu tak strasznie wieje tym piaskiem. To jest wszystko piasek. Wystarczy na chwilę otworzyć drzwi, dosłownie na minutę, żeby wsiąść, wysiąść.
I tu wszędzie jest pełno piasku, już nie wspominając o stopach. Ale nawet tutaj na szybie to wszystko to jest piasek, ten taki pył. Najpierw pora uderzyć w drogę, a potem będziemy kombinować, jak to wysprzątać. Albo zaakceptować. Jesteś w stanie zaakceptować piasek?
Zero akceptacji dla piasku.
<laughs> Zero akceptacji piasków w samochodzie. I w łóżku. Dobra, wyjeżdżamy z campsite'u. Także ostatni rzut. Tutaj chłopaki, patrzcie, jakie ognisko palą. To jest napisane, że nie można w ogóle palić ogniska. A to wygląda, jakby oni jeszcze kładę mają. Psa mają.
<laughs> Wsadzę.
Wszystko. Ładne te duny, fajnie to wygląda. Ale myślę, że chcemy mieć klifa, że tego potrzebujemy. Także jedziemy poszukać klifa. O, tu jest ta droga, czekaj, stań. I chciałam zobaczyć tutaj, jakbyśmy pojechali, to jest ta droga przez te muldy.
Jest ostrzeżenie, używaj na własne ryzyko i tylko kiedy jest sucho, ale nie wygląda ta droga źle, szczerze mówiąc, nie wiem.
Ryzyko.
Może jak popada.
Nie, ale tam chyba jest troszkę po piachu.
Ludzie, którzy użyją tej drogi, kiedy jest mokro, kiedy pada deszcz, są odpowiedzialni za wszystkie koszty recovery.
Naprawy chyba tej drogi, tak?
Nie, nie, nie.
A, uwolnienia siebie.
Ich wyciągania ich z tej drogi.
A.
Ta boczna droga, o której mówimy, prowadzi bezpośrednio po wydmach. To jej obawialiśmy się w poprzednim odcinku. Przez to, że nasz GPS nie widział żadnych dróg dojazdowych do obozu, było ryzyko, że pojedziemy w nocy właśnie tą trudną drogą i zakopiemy się tam na dobre.
Musimy znaleźć fajne miejsce, gdzie parę dni sobie posiedzimy. Także jedziemy poszukać dalej czegoś, co nas ujmie za serce i gdzie będziemy w stanie znaleźć miejsce. Zobaczymy. Także w drogę przygodo nadchodzimy. Myślicie, że Tomek jest taki dzielny, że prowadzi całą drogę? Zdradzę wam małą tajemnicę. <laughs> Także tak, to ja prowadzę całą drogę. <laughs>
Ola, no, dobra robota. Dobrze, bardzo dobrze prowadzisz. <laughs>
Drzemka to dobry pomysł, bo z tego miejsca do klifów mamy jeszcze 360 kilometrów.
Wjechaliśmy do miejscowości Coorabie. Cywilizacja pełną gębą. Chyba mała mieścinka dalej. O, można kupić. No proszę. Chyba jednak nie wszyscy chcą tu mieszkać.
Gdzie jedziemy, Olcio?
Nie wiem, czy chyba prosto mi się wydaje, ale podjedź jeszcze. Nie, do tego Nundro. Ciekawe, że w takiej małej mieścince mają pomnik, który upamiętnia trzech dzielnych żołnierzy, którzy poległo podczas II wojny światowej. Jest takie mieścinki, gdzie dosłownie jest 7 domów może. Niesamowite.
Patrz, Olcia, drzewa tak wieje, ale tego nie widać, bo drzewa są już powykrzywiane z wiatrem i wcale się tak nie kołyszą, nie? Tylko są wygięte.
No ale bardzo wieje.
Ale wieje mocno.
Jakie śmieszne drzewa, patrzcie. Ale śmieszne.
Takie krzaki pod nimi jakby...
Nie, jest jakieś woda na to jest?
Jakieś bagno może? W lewo, nie?
Tak.
Na tej stacji oprócz paliwa i słodyczy można kupić ogony kangura. Jedyne $16 za kilogram. Prawdziwa okazja. Z takiego ogona gotuje się gulasz albo zupę. Powiedzcie, że wybrzydzam, ale nie brzmi jakoś super apetycznie. Na szczęście byliśmy po śniadaniu, więc nie ma co się dłużej zastanawiać nad tym. Ruszamy dalej ku obozowi na klifach.
Te białe kropki, które tutaj widać, to jest piasek, który przykleił nam się do szyby jeszcze w obozie na wydmach. Zmyjemy go, jak tylko znajdziemy wiadro i wodę. Naprawdę nie zostało nam już wiele do przejechania. Niecałe 100 kilometrów i jesteśmy. To cała nasza droga od wyjechania z domu 8 dni temu. Zrobiliśmy prawie 3000 kilometrów. Nieźle. Jeszcze tylko 100 kilometrów i jesteśmy na klifach. Ale już bardzo byśmy chcieli znaleźć fajne miejsce do obozowania. Móc rozpalić ognisko i pobiwakować trochę.
Właśnie minęliśmy znak równiny Nullarbor i było napisane tam, że za tym znakiem nie ma już żadnego drzewa. I wiecie co? Nie kłamali. I tu wygląda, że naprawdę nie ma żadnego drzewa. Myślę, że tutaj drewno na ognisko będzie kosztowało majątek. Sprawdzimy to.
Rzeczywiście, równo i płasko i zero drzew. Jedyne co tu było, to ten zajazd, a nazywał się tak jak ta równina Nullarbor. Chcieliśmy kupić drewno na ognisko, więc krótki postój. Tutaj dało się też zatankować i umyć szyby. Cudownie.
Który numer?
Tam jest chyba wejście. Nieźle nie?
Tak, pięknie. Chodź zobaczymy do baru. Przyjemna reklama.
No.
Za darmo piwo, laski, o, i false advertising.
Lotnisko.
I zamknięte. <laughs> Wszystko się zgadza, kłamali w każdym aspekcie. Chodźcie, zajrzymy do motelu.
Jakbyście tu chcieli wynająć? 3 osoby w jednym łóżku, wow, i klimatyzacja. Straszliwie. Pojedziemy do tego Big Bite'a, to nie będzie można nic nagrać. Będzie tak grało.
To chyba to jest to lotnisko i tyle, nie?
No, najprawdopodobniej. Bo oni tutaj można latać, nie? Oglądać wieloryby, wykupić loty.
Tak.
To może bardziej są helikoptery nawet niż samoloty. Chyba że tam na przykład jest pas startowy w tamtą stronę i się ciągnie, no.
Tam, nie? Albo tu.
Albo tu ta kilka ma, tutaj całe lotnisko. I jak wam się podoba lotnisko? Chodźcie do workshopu, zobaczymy. O, już lepiej. Historyczne daty. Proszę bardzo. Tego miejsca, Nullarbora. W 1840 powstało. To kolejne najważniejsze daty, 2014.
Idźmy dookoła tego może.
Tak. To sztuka. Sztuka klasyczna.
Wow. A bo to jest stary aeroport. Tam jest nowy.
Jesteśmy na Nullarbor Roadhouse. Tu jest tylko to i w okolicy nic nie ma właściwie. Także bardzo ciekawe miejsce, ale patrzcie, co tu jest. Od tego znaku, jak będziemy jechać, to musimy uważać na kangury, wombaty i wielbłądy. A to jest stara stacja, tak ona kiedyś tak wyglądała. W 1950 została otwarta i tak tutaj funkcjonowała. Zobaczcie, ile ludzi, bo to naprawdę nic już nie ma dookoła. Ostatnia cywilizacja, przystanek cywilizacji, a potem już tylko droga i tyle. Wieloryb.
Chyba tak, chyba wieloryb to.
Nazwa Nullarbor pochodzi od łacińskiego języka i dosłownie oznacza brak drzew.
No z godziny już tu jedziemy, nie? I rzeczywiście nie ma żadnego drzewa. Jakieś pojedyncze, ale to są krzaczki bardziej niż drzewa. I też tak pyliście mocno. Patrzcie. Że taki pył się sypie. Jesteśmy bardzo ciekawi tych klifów. Także już niedługo.
Było kilka miejsc do obozowania na klifach, ale żadne z nich nie było oznaczone. Więc po drodze zaglądaliśmy w boczne dróżki. Ta, którą właśnie sprawdzam, jest zagrodzona, czyli to nie ta.
Może kolejna, właśnie ta, którą minęliśmy? Zawracamy i sprawdzamy. Jest! Pełen sukces!
No, czemu nie nagrywasz? <laughs> Jedziemy.
Tomciu się nie może doczekać przystanku.
No, jestem zmęczony mocno.
Właśnie skręciliśmy na campsite. Bunda Cliff Campground się nazywa. Jedziemy tam zobaczyć. Droga Werte Piasta. Ale campground miał bardzo dużo dobrych opinii, 200 opinii ponad.
To jest płatny, Ola, czy...
Nie, nie, tu nic nie jest płatne, ani nie trzeba rezerwować. Bo tam można było kiedyś spać na tej stronie, ale teraz jest zamknięta.
Teraz gdzie mamy jechać, Ola? Jakiś pomysł?
Gdzie chcemy chyba. Także może tędy najpierw, a potem tam odbijemy.
No dobra.
Jak nie będziesz gdzieś mógł wjechać, to ci napiszą, że zamknięte. Tyle. Jest jakiś piaskowy piasek, czy bardziej taki?
Na razie nie. Na razie bardziej ubita droga.
Chyba to jest ten campground. To może tam zobaczymy gdzieś w kącie.
No dobra, to sprawdźmy z lewej strony, potem bliżej tam.
No.
No, nie tak, powiem ci, że nie tak źle tutaj jest.
Można też... Nie. I można też tak bardziej między tymi wzgórzami, to się schowamy przed wiatrem.
Można się schować przed wiatrem, nie?
No. Pusto.
No ale chciałbym też na klifie.
To jest klif.
No tak, ale na klifie jest samochód tu, klif tam. No zobaczymy, na razie jedziemy. Chcemy być całkiem na klifie. Może jedziemy. To nie wiem, czy to dalej można gdzieś jeszcze jechać.
Są jakby ślad, ale to może po motoru?
Co mi się wydaje, to chyba trzeba wejść na wzgórze i się rozejrzeć, dokąd jechać, bo ja chyba tak zrobię, wiesz? Trochę wieje, nie powiem.
Co, uda się wypatrzeć Tomkowi? Dowiecie się w kolejnym odcinku. Pokażę Wam tylko w tajemnicy.
Nagrywamy, dobra. Teraz zobaczycie coś niezłego. Tutaj stoi nasz samochód. Jesteśmy tu, tu, tu. A tam jest
Dzięki za oglądanie i do zobaczenia za tydzień. Jeśli podobało Ci się wideo, zasubskrybuj i zostaw łapkę w górę. Tym gestem bardzo wspierasz kanał Przygoda Australia. Dziękujemy bardzo za wsparcie. Trzymajcie się, pa pa!